No to cześć, siemanko, witam. A dzisiaj tak z zaskoczenia kolejny film. Chwilę nie było filmów, ale trochę wracamy. A to dlatego, że jak może słyszycie i widzieliście w poprzednim filmie, który pewnie wrzuciłem już w momencie, gdy oglądacie ten film, no, zrobiliśmy mały przeszczep. Otóż tak, niebieski ogar poszedł w części na razie. Oczywiście broń Boże nie idzie na części. Poszedł po prostu do rozbiórki, żeby go wyremontować po raz enty. Natomiast no, wymaga to pewnego nakładu finansowego i roboczego, więc na ten moment nie jest to dla mnie wykonalne w mojej obecnej sytuacji. Dlatego ee, na razie zabrałem się tylko za to, żeby go troszeczkę, no poprawię trochę kamerę, żeby go troszeczkę porozkręcać w końcu, bo stał biedny już taki stał i stał i czekał na swoją kolej. Żal mi się już go zrobiło. Także został na razie rozkręcony. Tu co ciekawe, główny wkład pracy ma moja dziewczyna, nie ja. Ja zajmowałem się w tym czasie maluchem. A ona miała swoją robotę, rozkręcała całego ogara. I na razie ogar w częściach wylądował w piwnicy, gdzie czeka na swoje, że tak to nazwę, lepsze czasy. No ale dobra. Co w związku z tym, że tamten ogar poszedł w części? Co ma do tego ten ogar i w ogóle? No mówię, dla tych, co nie oglądali poprzedniego filmu i którzy może nie kojarzą tego dźwięku, tego cudownego, jedynego w swoim rodzaju dźwięku, bo jak wiemy, każda jawka brzmi inaczej. To dla tych, co nie kojarzą, ten ogar dostał silnik z tamtego. O tak. Dlaczego? No, tak jakoś stwierdziłem przy tej całej rozbiórce, że w sumie dużo roboty z tym nie będzie. Bardziej tamten silnik był, w sensie ten, który jest teraz tu, był praktycznie do końca na chodzie. Także stwierdziłem, zrobimy przekładkę. W końcu tamten ogar prędko raczej się tego remontu nie doczeka. Skoro mam jeździć cały czas tym na razie, to dlaczego miałbym nie wstawić lepszego silnika? Skoro mam, to po co mam jeździć na tamtym, który już powiedzmy, że lepsze czasy ma za sobą, skoro może on razem z tamtym ogarem leżeć i czekać na swoją kolej. Uznałem to za najbardziej słuszną opcję.
I w związku z tym e, poczyniłem pewne kroki, aby przeszczepić silnik. No i teraz co o samym przeszczepie? No, gdzieś to tam pewnie wspominałem już w poprzednim filmie, ale ponownie dla tych, którzy nie oglądali, e, dla tych, którzy nie oglądali, to powiem krótko. Silniczek generalnie zachował się całkiem nieźle. Nie, nie ucierpiał z powodu tego, że długo stał, nie zastał się ani nic z tych rzeczy. Jedyne, co tak naprawdę wymagało odświeżenia, to zapłon i to wyłącznie dlatego, że po prostu był trochę zapyziały. Gdzieś tam po prostu troszeczkę może wilgoć podeszła czy coś. Zaśniedziało wszystko, lekki nalot rdzy, takie tam pierdoły, generalnie nic szkodliwego, nic co by miało wpływ jakiś taki większy, tylko tak naprawdę kosmetyka, także nic strasznego. No co, zapłon został cały odświeżony, wszystko podregulowane i tak dalej. Musiałem troszeczkę z gaźnikiem się pobawić. Nie tyle nawet nie był zapchany, on czyściutki był, chociaż tego tam profilaktycznie przeczyściłem, ale był czyściutki. Niemniej wymagał on po prostu tam drobnych regulacji. Nie wiedzieć czemu. Przelewał po prostu paliwo, zawieszał się pływak, tam zmieniłem pływak, tą iglicę pływaka, taką tą, po której on pracuje. Nie mylić z tą główną iglicą. Powymieniałem te części i generalnie jest ok. Lecz po pierwszych jazdach stwierdziłem, że jeszcze należałoby zmienić jedną rzecz. Stare platynki były troszeczkę zużyte, nierówno zeszlifowane. To jest trzeci bieg, Matko Boska. Ja tu naprawdę nie czuję normalnie biegu. Tak się rwie do jazdy. No ale w każdym razie te stare platynki były jeszcze niby ok, bo, bo generalnie działały. No ale nie dało się ich porządnie ustawić, bo mówię, ta przerwa nie była równa, nie była równa na całości, jakby, że tak powiem. W związku z czym no, stwierdziłem, że zainwestuję w nowe platynki. Całe dziesięć złotych, szał. Generalnie to była cała inwestycja w tego ogara, w sensie w ten silnik, żeby go w ogóle doprowadzić już do takiej jezdności. No i jak widać jeździ. Mało tego, on, że tak brzydko powiem, zapierdala. Dawno nie jeździłem tamtym ogarem, to też zatęskniłem za tą mocą, bo to naprawdę ciągnie bez najmniejszego problemu na wszystkich biegach, a ja też swoje ważę. Jest duża różnica. Problemem jednak okazuje się sprzęgło. Nie tyle samo ciągnięcie, chociaż tam też sprzęgło podobno trochę ciągnie, co ślizganie się, ono się skleja. Muszę przede wszystkim zacząć od wymiany oleju, przepłukania silnika.
Ale podejrzewam, że profilaktyczna wymiana tarcz sprzęgłowych nie zaszkodzi. No zobaczymy zresztą, jak to będzie. Ja już nie pamiętam, kiedy ja tu sprzęgło robiłem. Ale mówię, no może się też trochę rozchodzi. No dajmy mu też trochę czasu, wiadomo, ten silnik długo stał. No w każdym razie, mimo wszystko jest ok. Mówię, tam jakieś drobne poprawki jeszcze do, tam do porobienia, bo widzę, że tam ma lekkie problemy z odpalaniem, chociaż on cały czas to miał, że na zimnym jemu trzeba było chwilę pogazować, żeby on, żeby on chodził. Podejrzewam, że winna jest cewka zapłonowa, bo, albo magneto. Raz już tu miałem problem z magnetem, też długo się głowiłem, co się działo. Dlaczego on ciągle mi świecę jakby uwalał, nie chciał chodzić. Na jednej świecy raz zapalił, za drugim razem już nie. Wtedy winne było magneto. O dziwo, pierwszy raz taki przypadek spotkałem. No ale magneto, mówię, było wymienione, nie wiem. Może cewka, bo też tak wizualnie z wierzchu troszeczkę gdzieś tam lekko jest uszkodzona, znaczy uszkodzona, obita. To uzwojenie jest takie wgniecione w jednym miejscu i nie jestem pewien, czy to nie będzie zasługa tego. Ale generalnie, no jak widać, no nie jest źle. Chodzi normalnie. Tylko wiadomo, trzeba mu tam chwilę pogazować przy odpaleniu na przykład, żeby tam się troszeczkę świeca rozgrzała. Też podejrzewam, że świecę to wypadałoby wymienić, bo tu jest świeca przeszczepiona z tamtego silnika, a ona dostała trochę w dupę przez to zarzucenie olejem. Więc ona tam gdzieś bardzo głęboko w środku jest pewnie zasyfiona. I to też może mieć wpływ na iskrę. Bo mi się wydaje, mówię, że tutaj oczywisty problem jest po prostu z iskrą. Bo tak generalnie, no to mówię, to tym się jeździ bajecznie po prostu. Jest niebo a ziemia w porównaniu do tamtego silnika. Ale o, ładnie słychać. Równiutko pracuje. Jak na dwusuwa oczywiście. Wiadomo, dwusuw ma to są takie nieregularne cykle pracy, że tak to nazwę. To pyrkanie jest takie nieregularne. Bardziej ten silnik miał to do siebie od samego początku, jak tylko go poskładałem. A, tak więc um, to, to mnie akurat nie dziwi. Ale generalnie, no mówię, no nie szarpie, nie przerywa. Gdzieś tam czasem, jak się jedzie, tam słychać, że tam jakby jeden cykl zapłonu gdzieś tam cyknął tylko, ale to nawet nie czuć szarpnięcia niczego, także podejrzewam, że świecę założę nową i będzie git. Niemniej, no mówię, nawet to nie wpływa w żaden sposób na jazdę, bo on jedzie płynnie, nie, nie gaśnie, nie szarpie, nie, nie zrywa, nic z takich rzeczy. Jest po prostu pięknie, naprawdę. To był bardzo dobry pomysł, żeby ten silnik przeszczepić, bo tak jak mówię, no tamten silnik długo jeszcze nie miałby okazji popracować, a tutaj można sobie pokręcić na nim kilometry i naprawdę ogara używać w pełni jego mocy. Jak sami zresztą słyszycie na pewno.
Aż, ale to pięknie idzie. Aż mnie poniosło z tym lewym pasem. <laughs> Ale dobra, a, pojedziemy sobie jeszcze tak kółeczkiem. W związku z tym nie będę się tu rył przed autobus. Mam jeszcze czas. Wy dawno nie mieliście jakiegoś filmu. Dlaczego miałbym was nie rozpieszczać? Dobra, no to w lewo, cyk. To skrzyżowanie dla mnie bardzo pamiętne. Niegdyś tutaj w tym miejscu gdzieś stała policja. Trzecia w nocy, pamiętam, to była. Taka historyjka dla was. We wspomnianym miejscu. O trzeciej w nocy. Przejeżdżałem tak jak teraz jadąc, tylko pojechałem prosto. Wtedy e, widziałem, że stoi policja tutaj właśnie po, na, na jednym z tych miejsc. No ale pojechałem wiadomo prosto dalej, także tam bez żadnego problemu, bez niczego. E, I wszystko było ok. Tylko że potem wracając tu zaraz za tym kościółkiem, który może widzieliście po prawej stronie. Tam gdzie samochody chyba próbowały wyjechać. Jechałem właśnie z tamtej strony. Podkreślam, była trzecia w nocy. Wtedy ten płot nie był jeszcze e, zarośnięty tymi krzewami. Więc tam widoczność była jak przez takie barierki, jak przed nami. No i mówię, trzecia w nocy, jadę sobie fajnie, cyk, oglądam się tam w lewo. Patrzę, nic nie jedzie, no to zamiast na stopie się zatrzymać, no to zwolniłem. Mój błąd, faktycznie. Wcale się nie, nie ten, wcale się nie kryję z tym. Nie uważam, że nie wiem, niesłusznie czy coś, tylko faktycznie e, ja, że tak powiem, zawaliłem. No ale mówię, było pusto, było wszystko, taka widoczność była, że naprawdę nie było sensu się zatrzymywać dla mnie, chociaż powinienem. No i sobie skręciłem radośnie w prawo, tu w kierunku dworca. I nie dojechałem dobrze pod budynek dworca, a za mną koguty. Dopiero wtedy przypomniało mi się, że tam policja stała przecież. No i oni tylko czekali na takiego jak ja. A ja im cyk elegancko na stopie się nie zatrzymałem. Do tego jeszcze jeździłem mniej więcej tak, jak teraz. Bo sobie grzałem opony. Mówię, to była trzecia w nocy, tak pojechałem się przejechać. Ach, dawno to było zresztą. No i mówię, bardzo ich zainteresowało to, dlaczego się na stopie nie zatrzymałem i dlaczego takim zygzakiem jadę. Pierwsze, co dostałem na dzień dobry, to alkomat. <laughs> Ale nie no, panowie się tam pośmiali. Jeden chłop opowiadał, też miał jawkę i w ogóle tam takie różne rzeczy. Generalnie w porządku. No zarobiłem stówkę, nie ukrywam. Należała mi się. To też nie, nie, wcale nie kapryszę tutaj, nie mówię, jaka ta policja jest zła, bo nie uważam, że tak jest. Eee, no tylko tak chciałem wam po prostu powiedzieć taką historyjkę, że czasem jednak mimo wszystko, nawet jeśli jest środek nocy, jesteśmy nawet no przykładowo na totalnym zadupiu. O, to tak jak tutaj, mimo że jest pełna widoczność, stop to rzecz święta. Pamiętajcie o tym, jeśli nie chcecie tak jak ja zarobić stówki.
No także mówię, taka jedna historyjka jeszcze przy okazji mi się przypomniała, to wam opowiedziałem. Ale powiem wam, że w całej swojej przygodzie ogarowej jeżdżę od siedemnastego roku życia, także to już jest oho, ho, siedem lat. Gdzie to zleciało? Przez te całe siedem lat zarobiłem raptem raz tą stówę za ten nieszczęsny stop kontroli. No, tu widzimy przykład śpiącego tego. A to chyba jakaś kobieta. Oczywiście widzi, strzałka prawa się świeci, stoi sobie elegancko, ale po co pojechać? Skąd ja to znam? Widzi tylko czerwone światło. Tacy to nie wiem, skąd prawo jazdy wzięli, no ale... Zatrąb na nią, to może się obudzi. No. No, no i tak to właśnie jest, no. No i dobra, w każdym razie. No i mówię, przez te całe siedem lat raptem jeden mandat. A, a poza tym mandatem samych kontroli typowo dwa razy, jeśli dobrze liczę. Pierwszy raz to było niedługo, chyba po tym jak ogara miałem. W sensie chyba w pierwszym roku posiadania. To też taka niezręczna akcja. Jechałem sobie tam na bulwary, tam niedaleko mostu tramwajowego. Chciałem sobie elegancko na dół zjechać. Mówię, a pojadę se, pocykam foteczki. Będzie fajnie, super, świetnie. I generalnie e, będzie świetna zabawa, nie? Sobie pojadę, cyknę fotki. No i zjechałem sobie tam do końca jakby drogi prowadzącej do bloków. No dalej, bo zaczynał się już tam chodnik. Zresztą właśnie, może pojedziemy tam zobaczyć, co się dzieje. W sumie czemu by nie. Pojedziemy sobie. No i chciałem sobie tam zjechać sobie na dół pod estradę. Tam fajne miejsce do robienia zdjęć. Mówię, o, sobie zrobię parę zdjęć. No i tak sobie beztrosko pojechałem na dół. Wjeżdżam na chodnik, skręcam za winkiel, za blok. A tu na dzień dobry patrol policji przede mną. No to co? No to tylko tam mnie spisali, sprawdzili papiery, takie rzeczy. Czy się wszystko zgadza. Pouczyli, że tak powiem. Powiedzieli, niech się pan czuje pouczony. I na tym się skończyło. Innym razem mieliśmy z kolegą kontrolę, bo żeśmy sobie jeździli tam na Rynkowie, gdzie pokazywałem wam halogeny od malucha. A to tam właśnie też jeździliśmy, po prostu ja się z nim zamieniłem, wtedy on jechał moim ogarem, ja komarem. No i tak po prostu przejeżdżali profilaktycznie, nas zatrzymali, tak tylko sprawdzili papiery, pogadali i tyle. Poza tym chyba żadnych innych historii nie pamiętam. No i także właśnie, to jest to miejsce. Tutaj właśnie kończy się droga. Tu wjechałem za blok i zaraz tu za winklem spotkałem się z policją. Śmieszna, niezręczna sytuacja. No ale co zrobić? No dobra. Może się przejdziemy kawałek.
Zobaczymy, jak pod estradą wygląda. Ostatnio przechodziłem, widziałem, że już na nowo pomalowane. To też może coś ciekawego ustrzelimy. Spróbuję zrobić jakieś zdjęcia może. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo ten mój telefon po zmierzchu może robić różne zdjęcia, a nie jest już aż tak jasno. Tam jak widać już księżyc. Słońce już gdzieś tam się schowało. Zobaczymy, co to będzie. Jak tu fajnie pusto. Rany Julek. No i tak jak mówię, takie to historie właśnie moje, jeśli chodzi o e, kontrole policyjne, mandaty, takie rzeczy. A jak tam ciekawe u was z tym? Możecie opowiedzieć trochę. E, jak u was ta sytuacja wyglądała? Też mieliście jakieś przygody. O tym miejscu też wam kiedyś opowiem, o tym bloku. To jest trochę pamiętne dla mnie miejsce, ale to bardziej w temacie malucha. A tymczasem proszę bardzo, moje słynne miejsce, gdzie kiedyś często, znaczy często, częściej niż teraz przyjeżdżało się robić zdjęcia, ale to zarosło. A, i trochę zmieniło. Ładnie to wygląda. Ładnie, ładnie. Ostatnim razem jak tu byłem, to chyba jeszcze był tu e, namalowanych dwóch takich jakby graficiarzy. Taka fajna też akcja. No, tym razem coś takiego. Tak, tylko szybko zrobimy parę zdjęć i spadamy stąd. Najlepsze. Zobaczymy. Piękny telefon trzyma się w temacie moich oldschoolowych sprzętów. Kamera włączona, jakieś wiadomości. No i tak jak myślałem, te zdjęcia nie będą szołowe. Jeszcze mi tu flash się włącza, nie wiem po co. Flash tu nic nie daje. No ale dobra. Daj jeszcze raz kamerę. No i tak jak mówię, niewiele to będzie widać. No ale dobra, jakie zdjęcie jest, to już coś. Zresztą jak widać, w pół do dziesiątej. Czas najwyższy się zwijać. No, bierzemy sprzęt i jedziemy. Znaczy póki co to idziemy. Nie chcemy przecież powtórki z akcji sprzed przeszło <laughs> siedmiu lat. No, niecałych siedmiu chyba. Bo to było już po przerejestrowaniu Ogara. Bo też pamiętam, że o, o to miałem takie małe upomnienia, właśnie o to mnie właściwie upomnieli, że miałem kwitek od O C na stary numer rejestracyjny jeszcze.
A miałem numer już zmieniony, przerejestrowany motorower i nie, nie zrobiłem tego, tej zmiany. Tylko że to był, przypominam, rok dwa tysiące trzynasty, gdzie e, troszeczkę inaczej to wyglądało jak teraz. Teraz nie dość, że tych kwitków w ogóle nie trzeba mieć. To teraz jest chyba troszeczkę łatwiej dostać nowy ten certyfikat, tak zwany, tą małą kartkę taką z polisą. A wtedy, jak ja miałem na przykład certyfikat właśnie na stary numer i chciałbym dostać certyfikat na nowy, to chyba nie było takiej opcji wtedy. Wtedy dostawało się taki aneks do umowy, całą kartkę A cztery i trzeba było to ze sobą wozić. Bzdura totalna. Dobrze, że to się zmieniło. Szkoda tylko, że ceny ubezpieczeń się nie zmieniają dla mnie, bo to jest paranoja w ogóle, ile płacę za to wszystko przez te wszystkie lata. Eee, nie ma co ukrywać. Eee, ceny ubezpieczeń są jakie są. Wielu właśnie się mówi, że o, ja tak mało płacę. Tam niektórzy płacą po trzydzieści złotych, piętnaście, różnie. A, poszedł za pierwszym. A przyznam, że miałem pewne obawy, bo przede mną jeździła moja dziewczyna. O, i to jest właśnie to, co mówiłem. Stara świeca. Przede mną jeździła moja dziewczyna, przyjechała i chwilę po niej ja się przesiadałem i już miałem problem z odpaleniem, przyznam szczerze. Musiałem go na popych zapalić, bo sprzęgło zaczęło ciągnąć i ślizgać. Ale jak widać, olej rozgrzany trochę może puściło. A idzie jak wściekły. Trzeci bieg, a mi biegu braknie zaraz. Coś pięknego, naprawdę. Tylko te mankamenty z tym przygasaniem czasem, właśnie takim gaśniciem, w sensie chwilę po odpaleniu. To jest akurat jego stara przypadłość, że tak to nazwę. Z tym bardzo długo kiedyś walczyłem, też takie różne przypadki miałem. Ale zazwyczaj wystarczy świecę nową zarzucić. Dobrze poustawiać platyny, wszystko. Chociaż to już mam poustawiane. Obroty na silniku i generalnie jest C. To są już takie detale, powiem wam, że przestałem być aż takim ortodoksyjnym w tej kwestii. Kiedyś pamiętam, to były takie czasy, że ja wnet naprawdę, kurde, spać po nocach nie mogłem, jak mi ogar od kopa nie palił. Jak to tak innym odpala, a mi nie? A potem z czasem zrozumiałem, chwila, te sprzęty tak mają. Nieraz zapali na kopa, nieraz nie, nieraz coś zgaśnie, ale generalnie jeździ, tak nie psuje się. Bo tego nie można powiedzieć, one się nie psują jako takie, o ile się dba.
To tak jak mówię, e, ten silnik długo stał. A zobaczcie, że tak naprawdę bez problemu odpalił. Powiem wam, że jeszcze na tych starych platynkach, jak było tylko ten zapłon odgruzowaliśmy, został wsadzony do ramy, zalany paliwkiem, to już przy pierwszym kopnięciu już mruknął. I zaraz którymś z następnych zaraz kopnięć, e, no rany. Usuwanie kodu. O rany. No kurde. Dobra. Mamy to. Mówię, za jednym z któryś z pierwszych kopnięć odpalił bez problemu i śmiga bez zarzutu. I naprawdę muszę powiedzieć wam, że e, no nie można mu nic zarzucić. To drobne przygasanie to już jest taka jego natura. Mówię, każdy silnik Jawki jest inny, ale jak słychać, chodzi elegancko. Zresztą wszystko śmiga. To jeszcze tak krótko dopowiem, miałem problem z żarówką z przodu. Jak wsadziłem silnik, zdziwiłem się, że żarówka z przodu ledwo świeci. Prawie wcale, powiedziałbym, dopiero przy obrotach trochę się zapalała. Myślałem, że to cewki nawalają, w sensie tam drut się przerwał, lutowałem kabel zamiast drutu. No i dzisiaj polutowałem drut zamiast tego kabla jednak. I było to samo i się okazało, że jakimś cudem stara żarówka była przytopiona. W sensie końcówka od niej. Ta, która styka się jakby z plusem. No, ogarnąłem tamto. Potem jeszcze zresztą wymieniłem tą żarówkę, mimo że działała. Jak widać, jest pięknie. No nic, dobra. Na dziś to byłoby tyle. Czas kończyć ten filmik, bo i tak już jest przydługi. Podejrzewam, że znowu będę go renderował północy. Także trzymajcie się. Do następnego. Siemanko i cześć.